Zademonstrujemy teraz pracę naszego urządzenia. To 7 kW monoblok Panasonic Aquarea w najnowszej wersji, czyli J, napędzany czynnikiem R32. 29 stopni idzie w ogrzewanie podłogowe w naszym domu, minus 6 mamy na dworze, woda nagrzana. Chciałem zademonstrować pracę tego urządzenia, jak ją słychać przy domu, na zewnątrz, jak to wygląda. Więc przejdziemy się teraz na zewnątrz, na dwór. Tak oto żaby, które mieszkają w środku, takie nieduże statko, rechocze sobie po cichutku oraz słychać wentylator. No uwierzcie, w takiej odległości nie dałoby się tutaj wytrzymać, jest tak niesamowicie zimny ten powiew wiatru. Natomiast w odległości kilku kroków to bardzo szybko przestaje być słyszalne w ogóle. Z odległości, nie wiem, 4-5 metrów praktycznie trzeba się dosłuchiwać, że tu cokolwiek można usłyszeć. Jedynie głośniej pracuję, gdy grzeję ciepłą wodę. Wiadomo, sprężarka musi pracować na wyższych obrotach i wtedy to jest trochę głośniej, ale no. Na działce jest absolutna cisza. A tego w zasadzie przy wejściu do domu już nie słychać. Nie słychać nawet tutaj kilka kroków od tego urządzenia. Wspaniała sprawa. No to tyle. No i mamy jeszcze kilka danych. Ostatecznie obecny pobór i produkcja na nieco tam lepiej zaizolowanych czujnikach, które są w środku, bo dołożyłem troszkę izolacji, żeby to tak jakoś tam mniej miało kontaktu z zimnym zewnętrzem. Jeszcze nie do końca to zrobiłem, ale już jest, myślę, lepiej, więc może troszkę mniej przekłamuję. No i mamy informację o systemie obecnie przy tej temperaturze minus 6 na dworze.
I mamy na zasilanie teraz 28, powrót bodajże tam, o ile dobrze pamiętam, było 25. No dobra, to tak tyle gwoli podsumowania. O, minus 7 nawet.